Marku, przed wami starcie z Lechem Poznań. Jedziecie na chyba trudny teren do stolicy Wielkopolski. Co, co ty czujesz przed tym meczem? Co myślisz ostatnio? Chyba nam się powiodło.
Tak, na pewno nastroje po, po wygranej te, teraz z Ruchem są trochę lepší w szatni i myślę, że idziemy zagrać dobry mecz i oczywiście drużyna Lecha jest bardzo dobra, dużo jakości, ale z drugiej strony nie mamy się czego bać i chciałbym, abyśmy zagrali odważny, odważny mecz, to takie najważniejsze.
No też właśnie ten ostatni wyjazd do Poznania też był chyba całkiem odważny w tamtym sezonie. No, długi czas utrzymywał się bezbramkowy remis. Graliśmy z Lechem jak równy z równym. No w końcu, w końcu wstrzelił się Ishak. Myślisz, że stać nas na to, żebyśmy zagrali no, na tym samym poziomie albo jeszcze lepiej niż, niż wtedy? No i przede wszystkim, czy czujesz, że, że te punkty są w zasięgu? Bo to jest drużyna z takiej czołowej czwórki Ekstraklasy.
Tak, na pewno top, top czwórka, a z drugiej strony mamy jakieś nasze zasady i nasze ustawienie, które co tydzień pilnujemy i po prostu chcemy go sprawdzić i przeciwko tym najlepszym i na pewno nie będzie inaczej teraz z Lechem, po prostu my mamy jakieś swoje zasady na grę i będziemy chcieli sprawdzić przeciwko tym najlepszym tak samo.
To zapytam o warunki, w których wam przyjdzie zagrać, bo w ostatnim czasie trochę nam się załamała pogoda. W, w tym tygodniu pierwsze przymrozki w Polsce tej zimy, jesieni, bo to jeszcze przełom. Myślę, że to też trochę wpłynie na to, jak ten mecz będzie wyglądał, czy nie będzie miało większego znaczenia.
Nie wiem, ciężko oceniać. Na pewno trochę znaczenia to ma, jak nie możemy się przygotowywać na murawie naturalnej, ale teraz trenujemy na sztucznej. Z drugiej strony też na tej sztucznej ta piłka nieźle chodzi i może to granie jest szybciejsze jak na jakimś gorszym boisku naturalnym. To pokaże mecz, czy przygotowanie było wystarczająco, czy nie.
No, to właśnie, jeszcze odnośnie przygotowań. Czy jest coś ekstra, co sobie przygotowywaliście pod Lecha Poznań konkretnie, czy cały czas staracie się wypracować własny styl, ćwiczyć to samo, to, to wy chcecie de facto narzucić rywalom warunki, a nie się trochę do nich dostosowywać?
Tak, jedna rzecz i druga, tak W tej sprawie zawsze staráme se my narzucić nasze warunki przeciwnikowi, z drugiej strony zawsze też gramy przeciwko jakiejś drużynie, która ma też jakieś zasady i staramy się znaleźć jakieś słabe punkty tej drużyny i wykorzystać z tego też. Tak to odpowiedzieć na pytanie to tak i tak.
Kilku jest kontuzjowanych twoich kolegów w kadrze w tym momencie, w, także tych, którzy mogą zagrać u twojego boku w środku pola. Chłopaki często do was zaglądają, nie wiem, podglądają też treningi, coraz szybciej wracają do zdrowia. Wiesz, wiesz może jak, jak ta sytuacja wygląda, kiedy możemy się ich spodziewać, no i przede wszystkim, czy cały czas starają się być możliwie najbliżej drużyny, żeby z wami brać udział we wszystkich aktywnościach.
Tak, nie jest tajemnica, już ostatnio wrócił Bartek, teraz wróci jeszcze Juan Ibiza, myślę. Też wróci Mato, pauzował za kartki, Henio, Cygi, to na pewno będzie już więcej zawodników do dyspozycji trenera i też kilka zawodników nieźle na treningu wygląda i też zasługują na, na szans, to myślę, że teraz już będzie miał trochę łatwiejszy wybór trener niż na mecz z Ruchem.
Wspomniałeś o Heniu i Cigim, to na koniec zapytam, podglądałeś ich e, poczynania w reprezentacji, chyba szczególnie e, Andrejsa?
No, przepraszam, nie oglądałem tego meczu, później drugi dzień pytałem, widziałem skrót, ale tak mecz towarzyski tak nie był dla mnie tak na tyle ciekawy, by wieczorem tego oglądał.
Ale na pewno trzymałeś kciuki za Czechów i te kciuki były trzymane dobrze, bo jedziecie na Euro.
No, tak jedziemy, ale tak nastroje w, w kadrze są tak wszel, wszelakie. E, Afera przed meczem i, i w awans w ostatnim meczu to nie jest coś, by zadowolało kibice.
A jeszcze cię zapytam w takim razie, pociągnę ten temat odrobinkę. Ty uważałeś, że selekcjoner Silhavy powinien zostawać z tą drużyną, czy niekoniecznie?
No, ciężka o, odpowiedź. Już długo, długo był w kadrze i, i možno coś tam już się wyczerpało. I no, na pewno jak ja bym był selekcjonerem, to bych robił inaczej, ale wszyscy jesteśmy trenerzy. I podjął te decyzje po ostatnim meczu, oni byli z prezesem dogadywani, że będą mieli spotkanie i tylko jak z obu stron będzie chęć, to będzie kontynuacja tego, a myślę, że trener wyczuł, że kontynuacja tego by nie była, to zrobił od razu po meczu rezygnację. No.